Czy naprawdę musisz chrzcić swoje dziecko, żeby było zbawione? A może to tylko tradycja, która z Biblią nie ma nic wspólnego? Obejrzyj ten odcinek do końca, a dowiesz się, co naprawdę mówi Słowo Boże o chrzcie. Kościół katolicki od wieków naucza, że chrzest dzieci jest niezbędny do zbawienia. Rodzice są zachęcani, a nawet przymuszani, by ochrzcić niemowlę jak najszybciej, bo jeśli umrze bez chrztu, nie pójdzie do nieba. Ale skąd właściwie wzięła się ta nauka? Czy rzeczywiście Biblia uczy, że chrzest niemowląt jest konieczny? Czy chrzest w ogóle zbawia? Jeśli chcesz poznać prawdę, zostań ze mną do końca. Chrzest w Biblii. Posłuchaj kilku przykładów z dziejów apostolskich, jaki był przebieg wydarzeń poprzedzających chrzest za czasów apostołów. A słysząc to, przerazili się do głębi serca i zapytali Piotra i pozostałych apostołów: co mamy robić, mężowie bracia? Wtedy Piotr powiedział do nich: pokutujcie i niech każdy z was ochrzci się w imię Jezusa Chrystusa na przebaczenie grzechów, a otrzymacie dar Ducha Świętego. Ci więc, którzy chętnie przyjęli Jego słowa, zostali ochrzczeni i przyłączyło się tego dnia około trzech tysięcy dusz. Wtedy Filip otworzył swe usta i zaczynając od tego fragmentu pisma, głosił mu Jezusa. A gdy jechali drogą, przybyli nad jakąś wodę. Wówczas eunuch powiedział: oto woda, co stoi na przeszkodzie, żebym mógł być ochrzczony? I powiedział Filip: jeśli wierzysz z całego serca, możesz. A on odpowiedział: wierzę, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym. Wtedy Ananiasz poszedł, wszedł do domu, położył na nim ręce i powiedział: Saulu, bracie, Pan mnie posłał, Jezus, który ci się ukazał w drodze, którą jechałeś, żebyś odzyskał wzrok i został napełniony Duchem Świętym. I natychmiast spadły z jego oczu jakby łuski i zaraz przejrzał, wstał i został ochrzczony. Nakazał nam też głosić ludowi i świadczyć, że On jest ustanowionym przez Boga sędzią żywych i umarłych. Temu wszyscy prorocy wydają świadectwo, że przez Jego imię każdy, kto w Niego wierzy, otrzyma przebaczenie grzechów. A gdy jeszcze Piotr mówił te słowa, Duch Święty zstąpił na wszystkich słuchających tej mowy. I zdziwili się ci wierzący pochodzący z obrzezania, którzy przyszli z Piotrem, że dar Ducha Świętego został wylany także na pogan. Słyszeli ich bowiem mówiących językami i wielbiących Boga. Wtedy Piotr się odezwał. Czy ktoś może odmówić wody, żeby byli ochrzczeni ci, którzy otrzymali Ducha Świętego jak i my? I nakazał ochrzcić ich w imię Pana i prosili go, aby u nich został kilka dni.
A wyprowadziwszy ich z więzienia, powiedział: Panowie, co mam czynić, abym był zbawiony? A oni odpowiedzieli: Uwierz w Pana Jezusa Chrystusa, a będziesz zbawiony ty i twój dom. I głosili słowo Pańskie jemu i wszystkim jego domownikom. Tej samej godziny w nocy wziął ich ze sobą, obmył ich rany i natychmiast się ochrzcił, on i wszyscy jego domownicy. A przełożony synagogi, Kryspus, uwierzył w Pana wraz z całym swoim domem. Także wielu Koryntian, którzy słuchali, uwierzyło i zostało ochrzczonych. Wspólny mianownik wszystkich tych historii to wiara w Jezusa Chrystusa. Pismo mówi: wiara więc jest ze słuchania, a słuchanie przez Słowo Boże. List do Rzymian dziesięć, siedemnaście. Dlatego apostołowie najpierw głosili Jezusa Chrystusa, słuchacze uwierzyli, a następnie przyjmowali chrzest. Kto uwierzy i ochrzci się, będzie zbawiony, ale kto nie uwierzy, będzie potępiony. Ewangelia Marka szesnaście, szesnaście. Najpierw wiara, potem chrzest. Sam chrzest bez wiary nie daje zbawienia. Bo jak wiadomo, łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę i to nie z was, Boży to dar. List do Efezjan dwa, osiem. To, że chrzest nie jest warunkiem zbawienia, pokazuje nam sam Jezus przed swoją śmiercią na krzyżu. I powiedział do Jezusa: Panie, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. A Jezus mu odpowiedział: Zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Ewangelia Łukasza dwadzieścia trzy, czterdzieści dwa i trzy. Łotr tuż przed śmiercią uwierzył w Jezusa i dlatego został zbawiony. Bez chrztu, bez spowiedzi. Co mówi katechizm? Dzieci, rodząc się z upadłą i skażoną grzechem pierworodnym naturą, również potrzebują nowego narodzenia w chrzcie, aby zostały wyzwolone z mocy ciemności i przeniesione do królestwa wolności dzieci Bożych, do którego są powołani wszyscy ludzie. Czysta darmowość łaski zbawienia jest szczególnie widoczna przy chrzcie dzieci. Gdyby Kościół i rodzice nie dopuszczali dziecka do chrztu zaraz po urodzeniu, pozbawialiby je bezcennej łaski stania się dzieckiem Bożym. Praktyka chrztu dzieci od niepamiętnych czasów należy do tradycji Kościoła. Wyraźne jej świadectwa pochodzą z drugiego wieku. Jest jednak bardzo możliwe, że od początku przepowiadania apostolskiego, gdy całe domy przyjmowały chrzest, chrzczono także dzieci.
Tak, apostołowie chrzcili całe domy, ale najpierw w całych tych domach głosili Jezusa, a ich domownicy w Jezusa uwierzyli. Nigdzie nie ma potwierdzenia, że chrzcili wtedy też niemowlęta. To są tylko domysły Kościoła katolickiego, na których zbudowali cały dogmat. Sam Pan potwierdza, że chrzest jest konieczny do zbawienia. Dlatego też polecił On swoim uczniom głosić Ewangelię i chrzcić wszystkie narody. Chrzest jest konieczny do zbawienia dla tych, którym była głoszona Ewangelia i którzy mieli możliwość proszenia o ten sakrament. Kościół nie zna oprócz chrztu innego środka, by zapewnić wejście do szczęścia wiecznego. W Biblii nie znajdziemy potwierdzenia tych słów. Znajdziemy natomiast takie. Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę, i to nie z was, Boży to dar, nie z uczynków, aby się nikt nie chlubił. List do Efezjan dwa, osiem i dziewięć. I są usprawiedliwieni darmo z Jego łaski, przez odkupienie, które jest w Chrystusie Jezusie. List do Rzymian trzy, dwadzieścia cztery. A jeśli z łaski, to już nie z uczynków, bo inaczej łaska nie byłaby już łaską. List do Rzymian jedenaście, sześć. Kościół katolicki mówi, że nie zna innego środka, by zapewnić wejście do szczęścia wiecznego. Pewnie dlatego, że ten jedyny środek, o którym mówi, czyli chrzest, nie daje zbawienia, a nie zna innego, ponieważ żadnego nie ma. Zbawienie jest darem od Boga danym nam poprzez wiarę w Jezusa Chrystusa. Gdzie po śmierci trafią nieochrzczone dzieci? Jak już wiemy, chrzest nie zapewnia zbawienia. Więc czy dziecko jest ochrzczone, czy nie, niczego to nie zmienia. Natomiast Jezus o dzieciach wypowiada się tak. A Jezus, zawoławszy dziecko, postawił je pośród nich i powiedział: zaprawdę powiadam wam, jeśli się nie nawrócicie i nie staniecie się jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Kto się więc uniży jak to dziecko, ten jest największy w Królestwie Niebieskim. A kto przyjmie jedno takie dziecko w moje imię, mnie przyjmuje. Kto zaś zgorszy jednego z tych małych, którzy we mnie wierzą, lepiej byłoby dla niego, gdyby zawieszono mu u szyi kamień młyński i utopiono go w morskiej głębinie. Ewangelia Mateusza osiemnaście, dwa do sześciu. I przynoszono do niego dzieci, aby ich dotknął, ale uczniowie gromili tych, którzy je przynosili. Gdy Jezus to zobaczył, oburzył się i powiedział do nich: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie i nie zabraniajcie im. Do takich bowiem należy Królestwo Boże. Zaprawdę powiadam wam, kto nie przyjmie Królestwa Bożego jak dziecko, nie wejdzie do niego. I brał je na ręce, a kładąc na nie ręce, błogosławił je. Ewangelia Marka dziesięć, trzynaście do szesnastu.
Skąd wziął się chrzest niemowląt? Chrzest dzieci nie pojawia się w historii chrześcijaństwa aż do około drugiego wieku. Wcześniej chrztu udzielano tylko wierzącym. Dopiero w pismach Orygenesa około dwieście czterdziestego ósmego roku i Augustyna, czwarty piąty wiek, pojawia się uzasadnienie chrztu niemowląt w kontekście walki z grzechem pierworodnym. Sobór Kartagiński w czterysta osiemnastym roku po raz pierwszy oficjalnie zatwierdził konieczność chrztu dzieci, czyli ponad trzysta osiemdziesiąt lat po zmartwychwstaniu Jezusa. Jak pokazuje nam Biblia, chrzest może nastąpić dopiero po uwierzeniu w Jezusa Chrystusa. Jest w pełni świadomym aktem wyznania wiary w Chrystusa, a nie sposobem na zbawienie. A przede wszystkim do chrztu idzie się dobrowolnie. Jeśli zostałeś ochrzczony jako dziecko, to wziąłeś tylko udział w rytuale K R K. Taki chrzest nie ma dla Boga żadnego znaczenia. W Biblii widzimy wyraźnie, chrzest to decyzja świadomego człowieka, który uwierzył i przyjął Jezusa jako Zbawiciela. Chrzest niemowląt to dogmat Kościoła katolickiego, narzucony przez człowieka, a nie przez Boga. Stał się tradycją, dość opłacalną tradycją. Bo pomimo iż formalnie w Kościele katolickim sakrament chrztu jest bezpłatny, bo zgodnie z zasadą nie sprzedaje się łaski Bożej, to w praktyce wygląda to inaczej. Papież Franciszek wielokrotnie krytykował cenniki za sakramenty i komercjalizację Kościoła. Jednak w Polsce Konferencja Episkopatu zaleca, by ofiary były dobrowolne, ale ich wysokość pozostawia proboszczom. Nie daj się zwodzić ludziom i ich doktrynom. Wybierz prawdę. Wybierz Jezusa. Zasubskrybuj ten kanał, bo w kolejnych odcinkach będziemy kontynuować ujawnianie katolickich niezgodności z Pismem Świętym.